Siema wszystkim, z tej strony PENDZEL, dzisiaj kolejny odcinek z BS-a, proszę Państwa, Borysza, nowy sezon ligi tutaj zadymiarzy, także zaraz sobie zagramy i wam pokażę, które miejsce zajmujemy aktualnie. Także co ja wam przypominam jeszcze o łapeczce w górę, subskrypcji standardowo, no wiadomo, te 10 koła już może nie będę gadał, tylko po prostu zostawcie suba, no i co, lecimy do gier. Także jak widzicie, jesteśmy już w gierce, proszę Państwa, i zaczął się kolejny dzień Ligi Mocy, mam 4 tikety na 4, więc nic jeszcze nie grałem. I polecimy sobie prawdopodobnie na początek z meczem mocy. Jak widzicie, mamy pierwsze miejsce, jest to proszę Państwa, Liga Mityczna 1. Nigdy nie byłem tak wysoko w żadnych tam innych ligach, jak są te na meczu mocy, czy jak to nie na meczu mocy, tylko na tej Lidze Pucharków, czy kuźwa, jak się to nazywa, czekajcie, ja nie pamiętam jak się nazywa, ale wiecie, o co mi chodzi. Chodzi mi o Ligę Mocy, dobrze mówię. Nigdy nie byłem tam tak wysoko, to jest raczej niemożliwe. Mam tutaj, proszę Państwa, sobie klubik pełny 30 na 30, także jak coś chce, to możesz sobie bić od 20 tysięcy, 25 tysięcy pucharów. Na co? A my sobie już tutaj polecimy z meczem mocy. Tutaj się postać wybiera podczas gry, więc sobie, no jeszcze nic nie klikam. Dobra, lecimy. Mamy Fort Klejnotów. Fort Klejnotów. Ej, kurde pieczone. Panda Banda. <laughs> Panda Banda, co jest? Panda Banda dowodzi, widzowie. Ja bym sobie tutaj zabrał, co bym sobie tutaj zabrał, kurde pieczone? Coś sympatycznego, co będzie przeszkadzało w wejściu tu. Kurde, może bym zabrał sobie, kurczę pieczone. Albo coś do rzucania, albo jakąś Penny. Może Penny w sumie, spróbujemy Penny, bo ona ma fajny ten taki ulcik, co strzela tymi dziadowstwami. Zobaczymy sobie z Penny. Wybieram już to powoli. Wszyscy. Mam nadzieję, że nie będzie tak, że jakiś... No zapieprze, znowu się zaczyna, nie, nie mogę. Znowu się zaczyna, jak ostatnio coś my grali, tak samo się nie dało wybrać. O, tutaj bym wziął, ujujuj, tutaj bym coś wziął fajnego, co będzie przeszkadzało. Coś na daleko i coś, co zablokuje. Czekajcie, czy ja blokuję? Nie, nie jestem tym. Ja bym sobie zabrał może... Kurde, Tika? A może Tika, on bierze Penny. <clears throat> Kurde, bo na blisko chyba się tu nie opłaca, tak mi się wydaje. Chyba na blisko się nie opłaca. Albo B. Nie, nie mam, dobra, chyba weźmiemy. Ale to Tika zablokowały te szmule. To Barleya mogę wziąć albo jeszcze Dynamike'a. Ems wzięli. Ja pierdzielę, ej, szczerze nie mam pojęcia teraz co zabrać. Jak on weźmie coś do rzucania, to biorę coś do rzucania. Bo Ems, no Penny to jest niby do strzelania, ma tylko tego ulta, więc spoko. Dobra, on wziął jakąś tą zadymiarę, ja pierdzielę, szczerze nie wiem co teraz zabrać. B, Nani, Edgara. Dobra, muszę coś do rzucania, gdzie jest Barley? Weźmiemy, nie, dobra, wiecie co? Kurde, Barley, Dynamike. Dobra, wezmę Barleya, nie mam pojęcia, wezmę Barleya, już trudno, jaki tutaj ma ult? Jezu, Barley rzuca uzdrawiając, no weźmiemy sobie ten uzdrawiający, ja pierdzielę, już wiem, że chyba będzie lipa. Nie no, ja nigdy nie wiem co wziąć na taką mapę, taką, że jest z tym, to jest tak do bani.
Ale dobra, my mamy w sumie tak do rzucania jedną postać na dalszą, więc może to da jakąś przewagę, albo może przez to właśnie przegramy, zobaczymy. Przynajmniej wybrali mecz, więc już mnie to cieszy, nawet jak przegramy, to już przynajmniej zagramy, a nie, że będę czekał pół godziny, aż się wybierze mecz, bo tak też się zdarzało, dobra. 0 sekund, lecimy, lecimy! W ogóle jest wolne, widzowie. Coś pięknego, jest wolne. Aż chyba do poniedziałku, bo jeszcze piszę potem matury, więc beka, beka z was, bo jak wychodzicie do podstawki czy tam gdzieś, to u was nie piszę matur SS. A nie, w sumie czekajcie, bo jest chyba ten egzamin ósmoklasi, ale to chyba... Nie, kiedy to już chyba było, co nie? To jemu już chyba było, chociaż nie jestem pewien, ale... Dobra, to coś robi ten Barley jednak, powiem tak. Ten Barley coś robi. Dobra, dobra, nice, nice, nice. No i rozwaliłem wam, weźcie tam tą Penny. Piperkę, no idźcie to... Aha, no to my mamy już po gierce. U nas Penny sobie stoi w miejscu i nie strzela od początku gry. Ja pierdzielę, dobra. No i dlaczego... O, wyruszyła teraz. Dlaczego to się zawsze trafia taki skład, że gość kampi cały mecz w miejscu? Ja pierdzielę. To jest jakiś dramat. Dobra, damy sobie tutaj tak, rzucamy. Jednak widzę, że to chyba nie był dobry pomysł, kurde, ten Barley. Ale nic, nic już nie poradzę. Dobra, zrobimy sobie, żeby zablokować wejście, a tu będę kładł. O nie, plecy! Plecy, ty szmulu, szmulu, kładź tu szybko. Ja pierdzielę, rzuciłem tylko dwa eliksiry, no nic, dobra. Lecimy dalej, z 20 do 60. No już wiem, że Barley to będzie lipa konkretna. Oj, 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 widzowie, Barley ja już nie biorę nigdy na ten tryb. Naprawdę, to jest jakaś tragedia. Rzucę tu. Aha, i oczywiście jeszcze ulta mi zabrało, tak? Ja pierdzielę, jak ta gra mi czasami na... O, nie, nie zabrało mi tego ulta jednak, dobra, to teraz go rzucam. Let's go, ta Piper ginie, proszę, żeby ona zginęła. No nie zginęła, jakim cudem? Ja pierdzielę, koniec rozgrywki, no i zarąbiliście, dobra. A tutaj są po dwa mecze, dobra, to jeszcze nie jest koniec, ale... Ale raczej słabe tutaj szanse widzę, dobra. Ja no jednak, kurde, dają przewagę te postaci takie. Niby Barley, Srarley, nic to nie dało. Tak, żeby nie weszli, tak, że nie weszli daleko. Sandy, Sandy, Sandy. No Sandy, weź wywalaj. Szmulico, kurde. Chyba wejdziemy sobie tak, wejdziemy sobie tak i tutaj kładziemy. Ta leczenie sobie dajemy. Let's go, let's go. Dobrze, nabija się to, nabija się to. Nie jest najgorzej, nie jest najgorzej. Sandy dostała. No poróbcie to, kurde. Ja pierdzielę. Tom Ems teraz trzeba tu, Ems, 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 Ems. Dobra, jest dobrze, jest dobrze, Sandy dostanie. Na pyrę dostał tutaj ten. Ej, dobra, bo na razie to idzie git, na razie to idzie git. Jeszcze nie zginąłem ani razu, ani zginęli. Dobra, no zginąłem teraz. Ale my znowu mamy mniej procent, jak to jest możliwe? Ja pierdzielę. Myśmy tam stali więcej, a oni mają już więcej procent. To jest kurde niemożliwe jakieś. To jest tragedia. To jest szkoda gadać, szkoda szczępić ryja. Dobra.
No ja pierdzielę, nie, dobra, ta, jednak Piper to jest tak OP tutaj postacią. Za Penny to w ogóle nie wiem. No ten chłop znowu stoi w miejscu, no przecież tak się nie da grać, no ja... Ja pierdzielę! Ej, czemu nie można zgłaszać tych ludzi za stanie w miejscu i kampienie? To od razu bana powinien dostać na tydzień grania i by się obsrał ten chłop. No dobra, przynajmniej rzuciłem im tamte, więc nie postoją sobie, a nie postoją, bo mają dziurę. Nie no, ale to jest tak naprawdę 2 na 3 dla naszej strony, no bez szans. Aha, jeszcze tutaj te Sandy w tych krzakach kampi. Pieprzego maja. Nie mogę. Weź ją, weź ją, weź Tomem, weźcie Tomem, strzelaj ktoś, no ja pierdzielę. Nie mogę, dobra, bez szans, ja już mogę sobie postać w miejscu się pokręcić, bo to nie ma, to jest bez sensu. O, dzięki, dzięki za gierkę. Kozak było z botami grać, coś stoją w miejscu. Zarobi się, dobra, zagram sobie jeszcze jedną. A może ten drugi, nie, oblężenie w sumie tam też jest, plus 3 pucharki tak czy siak dostaliśmy, więc nie jest najgorzej. Zagrałbym jeszcze raz mecz mocy, czy... A, mecz mocy, no co tam. Niech da susza. O, nagroda. I tu biorę Piper i nie ma innej opcji. Nie ma innej opcji, ja nie blokuję, więc biorę Piper. Piper jest moja, nie zabierać mi jej, uwaga. Poszerzyłem, zdążył zabrać sobie tą Piper, albo jakoś postać na daleko po prostu, dobra. O, Piperka jest, let's go. Jak mi dają Piper, jak dostanę Piperkę, to już jest gra GG porobiona, będzie łatwiutko. Dobra. Czekamy, ile zostało? 11 sekund, no i czy oni zablokują, no. No jaki debil, przecież widzisz, że ja wybrałem Piper, to po gówno nie blokuje. Nie mogę, jaki łeb. To ja biorę B w takim razie. O nie, nie zablokował Piper, zablokował... O, to zarobiście, to jednak biorę Piperkę, dobra. Chyba że ten Rusek zabierze Piperkę, to wtedy będzie przypał. Bo tam widzę, że jest jakiś, kurde... Dwóch typów, my mamy Hiszpana. Dobra, no niech on wybiera, nie, no znowu chłop, jak on ten chłop nie wybierze, to naprawdę się zdenerwuje. No ja pierdzielę, zagrajcie ten mecz, ameby. Tak się nie da, naprawdę, wagoniki znowu. Ja pierdykam. <clears throat> Dobra, niech oni coś blokują, ja wezmę sobie, no do rzucania nic nie biorę, bo to gówno dawało, wiecie co? Ja wezmę znowu sobie, co by sobie tutaj zabrać, może jakiegoś, nie, nie kiełka. Czym ja tu dawno nie gram? Amberkę może wezmę i walone. Weźmiemy Amber, spróbujemy na Amber. Ona niby coś tam fajnie robi, więc zobaczymy. Nie, jak oni tego znowu nie zablokowali. O nie, zablokowali, dobra, niech teraz te boty wybiorą te postacie. Ja pierdzielę, mam tyle czasu, żeby się zdecydować. Nie mogą wybrać. No let's go, dobra, biorę Amber wywalone. A tu nawet nie mam w niej gadżetu XD. Nawet nie <laughs> zauważyłem, no trudno. No trudno, wywalone, już polecimy tak, rzadkość. O, tu się da sortować jeszcze, co jest? Nawet nie wiedziałem, czy się da sortować, ja pierdzielę. Rzadkością, ty. A teraz poziom mocy? Let's go, nawet nie wiedziałem, dobra. Ej, chyba zagramy, chyba wybiorę te postacie. Leopard, wybierz, proszę cię, masz tyle sekund, proszę cię.
No i jeszcze wait, czy jak mu tam wait. Nie, on, a pierdzie, jak on tego nie wybierze, to mnie chyba trafi. No a ten na pewno wybierze Leopard. Wybierz ty szmulu! Nie, dobra, let's go. Zagramy mecz, coś pięknego. Dobra, polecimy. Oni mają Rose, Ems, Dynamike'a, my nic nie mamy do rzucania. Oj, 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 a mam na blisko w sumie tego Stewarta, zobaczymy, zobaczymy, no nic nie poradzę. Ten Dynamike będzie przez to przewaga teraz, ale no dobra. Ale zbiory klejnotów, let's go. A tutaj ten pociąg jeździ walony. Ja zapomniałem, ja pierdzielę, kolejka znikąd. Oj, czemu klejnot w ich stronę rzuciło? To jest nie fair, oni mają bliżej tego teraz. Bo już myślałem, że chłop będzie stał w miejscu, mnie chyba trafiło. Dzięki Ems, łatwo. Aha, nie zginęła, ale dostała dosyć mocno, dobra. Dobra, leży tu. Tak. Tak, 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 tak. No co? No przecież dostała. Ej, brońcie, brońcie ten klejnot, brońcie ten klejnot. Kurde, Stewart, bo cię dawaj to. Let's go, pięknie, pięknie, pięknie. Dobra, ej, jest git, jest git, jest git. Nawet nie mam takiego najgorszego składu w sumie, jak tak myślę. Rzucimy sobie tutaj podpalenie i teraz elegancko, let's go. Pięknie się podpalili. Ems dostała znowu let's go. Widziałem, że tutaj w ogóle tą Amber się spoko strzela, jak się ma automatyczny, to tak fajnie namierza jakoś, nie wiem. W sensie niby nie najlepiej, ale no właśnie, porobiliśmy, dobra. Rose, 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 Rose. Dynamike, ty bocie. Podpaliłem go, let's go. Pięknie, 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 pięknie. Pięknie, fajka, pięknie, dobra, dostał Dynamike. Nie, nie zginął. Ja pierdzielę, ale tamta nazbierała tych. Kurde! Ile tamta Ems nazbierała tego i trzeba szybko iść. No i znowu ten Leon w miejscu stoi. Co on robi, ten chłop? A czemu my stoimy w miejscu? Nie, bez szans. No, bez szans, ja pierdykam. Ale pierwszy mecz to jest, zepsuliśmy tylko i wyłącznie dlatego, że ta Ems sobie zdążyła to zabrać. 2 sekundy, no i GG. Pięknie. Super, normalnie, elegancko, pierwsza rozgrywka. Dobra, dwie rundy, więc jest bez problemu. <laughs> Nie no, najgorzej, ja nie mogę nigdy żadnego meczu tutaj wygrać, to jest jakaś tragedia i porażka. Dobra, dawaj. Lecimy. Pędzel, możecie właśnie sobie widzowie napisać, co robicie w nowym roku, ile już, o kurde, ile już czego, nie wiem czego, ile już. Widziałem, że na siłowniach są obłożenia XD jak w styczeń, <laughs> bo wszyscy mają postanowienia, a za miesiąc i tak będzie pusto. Uuu, chyba że zamknę to w ogóle. Dobra. Podpaliłem tu, ja się zdążę schować? Dobra, zdążyłem się schować. Nie, nie, to ja pierdzielę! Ale porobiłem ją, dobra, porobiłem ją, nawet nie widziałem. Nawet nie widziałem, że ją porobiłem, bo akurat zamknąłem oczy. Jak widziałem taką porażkę, dobra, dwa. Mamy dwa T.
O, przecież pal tu szmula. Dobra, dostała jeszcze luta z podpalenia. Jest git, jest git, jest git. Leży porobiona kolejny raz. Elegancko ten Dynamike mi się tu nie podoba znowu. Szmul. Dobra, nie wyjdzie teraz, bo go rozjedzie ta karetka. Karetka, pociąg. Dobra, mamy przewagę, mamy przewagę, mamy przewagę. M leży raczej. M leży, no. Czemu oni nie pomagają mi strzelać, jak widzą? Ja pierdzielę, dopiero po jakimś czasie się orientują. Dobra, 8 tych mamy, 8 tych, nie jest źle. 8 tych, 10 tamtych. Ale lag był, jakieś spowolnienie, co jest? Jaki lag? Jaki lag? Nie, dobra, nie zdążyłem spalić. Ja pierdzielę, znowu i mam więcej tych klejnotów. Dobra, z 5 do 6 dla nich w sensie wygrywają. Dynamike. Ej, czemu takie lagi są? No ja się pytam. Pierdziele. No idź, idź, idź. Leży. Wagon! Nie, nie, no przecież. O, no tak się nie da. Tak się nie da grać. Dobra, GG. Porobione po gierce, kaput, amen, w imię Ojca i Syna, Arka Gdynia. No i ja pierdyle. Dobra, nie ma sensu gadać sobie te trzy pucharki, pokażcie, które mamy miejsce teraz. Ja już nawet nie zagram meczu chyba, z tego co mi się wydaje, to... No mamy 191, więc trochę dobiłem. Pierwsze miejsce mamy, zobaczymy jak z tym będzie, screenshota proszę państwa zrobię. Że mamy tutaj pierwsze miejsce, albo dobra, sobie takiego screenshota. No i co? No i ja wam dziękuję bardzo za oglądanie filmu, zostawcie suba.